Trawa, szanowni państwo, to na pewno atrakcja w ogrodzie. Rośliny możemy tworzyć z różnych kompozycji, ale co jest istotne? Trawa. Trawa wymaga odpowiedniej pielęgnacji, odpowiedniego koszenia i wszelkich zabiegów pielęgnacyjnych. Podstawą jest tutaj podłoże. To podłoże na początku powinno być odchwaszczone, odpowiednio pielęgnowane, tak żebyśmy mogli tę trawę wysiać. Wybieramy gatunki odporne na zgniatanie, na chodzenie, czyli gatunki traw, które są trawami sprawdzonymi, trawami, które idealnie dadzą sobie radę w naszej strefie klimatycznej. Nie wybieramy gatunków tych, które są gdzieś europejskimi gatunkami. Polskie trawy jak najbardziej polecam, ponieważ ładnie się krzewią, ładnie rozrastają. Jeżeli chcemy mieć ten trawnik, a nie murawę, pamiętamy, żeby odpowiednio ten trawnik również pielęgnować. Tu już pojawia mi się koniczynka. Tak? Tutaj gdzieś pojawiają się różnego rodzaju inne chwasty, a zatem są to rośliny niepożądane w tym trawie, stąd też powinniśmy stosować preparaty, które będą je sukcesywnie eliminować. Trawa należy do roślin jednoliściennych. Tutaj często mogą pojawiać się rośliny dwuliścienne, a zatem stosując preparaty niszczące dwuliścienne rośliny, pozostaje nam śliczny trawnik. Pamiętamy o regularnym podlewaniu, o regularnym nawożeniu i odpowiednio często koszeniu. Trawa, żeby uzyskiwała te kilka centymetrów już sobie wysokości, powinna być koszona co 7-10 dni. Kosimy ją na 3-4 centymetry, tak żeby uzyskać dość ładną formę krzewienia się. Wtedy możemy odpowiednio po niej chodzić, spacerować, pamiętając, że na jesieni ostatnie koszenie powinno być wykonane tak gdzieś w październiku, połowie października. Grabimy, porządkujemy, przygotowujemy czas do jesieni. Wiosną natomiast też kolejne zabiegi areacji, wertykulacji, procesów, żeby ta gleba była odpowiednio przygotowana, a trawa wiecznie zielona, atrakcyjna. Trawa jest łatwa w uprawie, drodzy Państwo, pod warunkiem, bo to silna roślina, pod warunkiem, że stworzymy im odpowiednie siedlisko trawą i wtedy możemy tylko popatrzeć, jeżeli one są silne, jeżeli one są mocne, to teraz my także tacy mamy być, jak ta trawa. Zatem uprawiajmy trawę, cieszmy się jej piękną, soczystą zielenią, no i cóż, no i odpoczywajmy w otoczeniu traw i wszelkich innych atrakcyjnych roślin.